Dziś, jak wspominaliśmy na początku naszego programu, Światowy Dzień Otyłości. I drodzy Państwo, ważna statystyka. Choruje na nią nawet co piąty dorosły Polak, co może powodować aż dwieście różnych powikłań. Ale dlaczego wciąż wokół tematu otyłości krąży tyle mitów, tyle stereotypów? Dlaczego nie rozmawiamy o niej wprost i bezpośrednio? No właśnie my tu jesteśmy po to, żeby te mity i tabu obalać, a z nami są nasi wyjątkowi goście.
Tak, witamy bardzo, bardzo serdecznie. Katarzyna Guzik, mówca, mentor, coach odchudzania. Właściwie osoba, która sama na własnej skórze poznała, co to znaczy odchudzać się. sto piętnaście kilogramów?
Na ten moment tak.
sto piętnaście. To jest coś niesamowitego. W ogóle gratuluję wspaniałej formy. Oraz profesor Mariusz Wyleżoł, chirurg bariatra. Moi drodzy, to cały ten problem z otyłością, to przede wszystkim o czym już wielokrotnie mówiliśmy, to jest no, w tej chwili już olbrzymie zjawisko, prawda? To jest problem, którym mierzą się nie tylko Polacy zresztą, ale ludzie na całym świecie. Chyba za rzadko mówimy o tym, jak ważny w tym aspekcie jest, jest ta kwestia mentalna. Ty, Kasiu, bardzo na to zwracasz uwagę.
Tak, ja aktualnie jestem na studiach podyplomowych z psychodietetyki i bardzo chciałabym pracować właśnie z psychiką ludzi otyłych, po to, żeby generalnie dodawać im e, wiary w siebie. My otyli, mówię my, bo ja cały czas mam wpisywane w zaświadczeniach lekarskich kod, że jestem chora na otyłość. My bardzo często spotykamy się z trudami codziennego życia, z komentarzami, z ciężkimi sytuacjami i bardzo często nie bardzo wiemy, jak poradzić sobie z tą psychiką, zwłaszcza jeżeli inni ludzie nie mają wsparcia wśród bliskich albo w swoim środowisku.
Mhm.
To jest bardzo ciężkie.
Panie profesorze, ja wiem, że my już na ten temat tu w naszym studio zresztą z panem rozmawialiśmy, ale uważam, że nigdy dość powtarzania tego, czym tak naprawdę jest otyłość, że jest chorobą i chociaż jej etiologia jest dosyć skomplikowana, to jednak finalnie da się to chyba łatwo i prosto wytłumaczyć i przestać w końcu powtarzać w tych komentarzach w internecie, że ktoś, kto choruje na otyłość, to jest osoba, która za dużo je albo jest leniwa, prawda?
Ja nie mam nic do dodania. <laughs> Bardzo się cieszę, że to z ust pani padły te słowa, bo tak postrzega tą chorobę w chwili obecnej nauka. O tyle mamy z tym trudność, żeby przebić się niejako do społeczeństwa, bo te, można powiedzieć, stereotypy ugruntowane, które funkcjonują w społeczeństwie, są tak głęboko zakorzenione i te oczekiwania do samowyleczenia tak mocno eksponowane, że nigdy dość takich programów. Także dziękuję, że Państwo też zainteresowali się tym dzisiaj.
Cały czas będę nawiązywał do tego aspektu psychicznego, ponieważ to jest taka trochę pułapka, bo z jednej strony y, osoba, która w jakiś sposób mierzy się z problemem otyłości, y, im więcej, nie wiem, środowisko zewnętrzne będzie na to zwracało uwagę, no to tym, tym bardziej tak naprawdę wprowadza ją w ten ślepy zaułek. Jak w takim razie w ogóle rozmawiać o tym? W jaki sposób taka osoba ma się gdzieś zacząć tym tematem interesować, tak żeby z drugiej strony nie popaść w jakąś taką abstrakcyjną sytuację, w której nie ma już właściwie wyjścia?
Znaczy się, my wiemy, że otyłość jest chorobą, która dewastuje życie i zdrowie. Wśród ponad dwustu powikłań, o których pani wspomniała, są również powikłania z jakby strony mentalnej, prawda? Częstość występowania depresji u chorych na otyłość jest gigantyczna. Kiedyś prowadziłem takie badania, one dotyczyły dziewięćdziesięciu pięciu procent chorych. To, o czym pan wspomniał, otoczenie cały czas wywiera tą taką bardzo niekorzystną presję.
No chodzi mi właśnie o to, w jaki sposób...
To jest choroba, której nie da się ukryć, tak? To jest choroba, którą cały czas ma się, można powiedzieć, na, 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 na zewnątrz, tak? Każdy może ją rozpoznać. I ja nie wiem, jak, na szczęście nigdy nie chorowałem na otyłość, ale znam relacje chorych, zajmuję się tym od trzydziestu pięciu lat i muszę powiedzieć, że to są dramatyczne sytuacje dotyczące tak naprawdę każdego dnia. Dlatego wsparcie niewątpliwie psychologiczne tego procesu terapeutycznego jest szalenie ważne. Ja często lubię to porównywać do pracy na przykład psychoonkologa, prawda? Gdzie proces ten terapeutyczny leczenia choroby nowotworowej wymaga zaangażowania możliwości terapeutycznych w obszarze medycznym. Ale wiemy, jak jest to skomplikowany proces, że chory potrzebuje wsparcia, rodzina potrzebuje wsparcia, potrzebuje tego wzmocnienia wewnętrznego i to jest rola a właśnie wsparcia tego psychologicznego oferowanego w, w ramach całego zespołu terapeutycznego, bo tak to powinno wyglądać.
Kasiu, komu jak nie tobie zadać to pytanie? Dlaczego słowa mniej jedz i więcej się ruszaj nie działają?
Bo to nie jest takie proste.
Mhm.
To nie jest takie proste, że my komuś powiemy po prostu jesz za dużo. Zawsze w pierwszej kolejności wychodzimy od badań, sprawdzamy, jaki jest stan zdrowia i tak naprawdę z czego może wynikać ta otyłość. Owszem, otyłość prosta może wynikać z tego, że ktoś je za dużo. Ja zawsze mówię, tak było w moim przypadku. Ja od dziecka byłam otyła, te nawyki były złe od zawsze.
Mhm.
Ja w tych złych nawykach wyrosłam. Natomiast jest coraz więcej chorób i też zarówno tych chorób, które są związane z psychiką, na przykład z depresją.
Natomiast z tym ruchem to też jest tak, że nie każdy na ten ruch jest gotowy od samego początku. Bardzo często mówi się, że nie można schudnąć, jeżeli człowiek nie pójdzie na siłownię albo nie będzie ciężko trenował. Ja zawsze powtarzam, że gdybym ja zaczęła te treningi na samym początku swojej drogi, być może ja bym nie wytrwała. Ja wprowadziłam ruch tak naprawdę po pierwszych osiemdziesięciu pięciu kilogramach. Ja wtedy dostałam rower, chodziłam na spacery i tak naprawdę liczy się deficyt kaloryczny. Liczy się to, żeby jeść odżywczo, zdrowo, ale też ilości właściwe dla siebie. Czyli jeżeli ktoś zaczyna z tak wysokiej wagi jak ja, to żeby na przykład wyszedł z tych wszystkich stereotypów diet tysiąc kalorii, tysiąc dwieście kalorii, głodówek, bo efekt będzie jeszcze gorszy i dla zdrowia, i hormonalnie, ale też będzie fatalny dla psychiki, bo takie osoby znowu będą miały poczucie porażki, wrócą do wagi wyjściowej.
Mhm.
Pytanie, czy będą miały siłę, żeby się podnieść i spróbować kolejny raz we właściwy sposób.
Kasiu, ty chcesz w przyszłości, już teraz, z tego co wiem, także wspierasz osoby otyłe, ale też jakby wiesz, jak z nimi rozmawiać. Jak powinno rozmawiać otoczenie? W jaki sposób powinno reagować tak, żeby z jednej strony może motywować, ale z drugiej strony nie doprowadzić do pogłębienia tego złego stanu psychicznego, bo cały czas mówimy też o, o tym aspekcie.
Ja zaczynam od semantyki. Generalnie to, jak formułujemy zwroty do takich osób, jest szalenie ważne. Ja zawsze mówię, że każdy ma w sobie potencjał i ma zasoby do tego, żeby wybrać właściwą dla siebie drogę i we właściwy dla siebie sposób poprowadzić tą drogę. Dla niektórych osób, tak jak jestem tu z panem doktorem, jedynym wyjściem oczywiście będzie operacja, dla innych będą to leki. Pytanie, czy te osoby będą miały też w tym procesie wsparcie, bo to wsparcie psychologiczne również po zakończeniu procesu redukcji jest szalenie ważne, żeby te osoby przez cały ten proces chudnięcia wiedziały, co będzie dalej, czego mogą się spodziewać, żeby nagle się nie okazało, że okej, schudłam, ale ja nie wiem, co dalej. Jak chodzi o środowisko, tu jest temat bardzo ciężki. Ja sama jestem w szoku, jak wiele ludzi, jak wiele kobiet, ja muszę to dodać, nie ma wsparcia wśród najbliższych. To jest, to jest nieprawdopodobny problem. I jak rozmawiać z takimi ludźmi? Ze zrozumieniem.
Mhm.
Ja wiem, przez co te osoby przeszły. Uwierzcie mi, ja usłyszałam wszystkie najgorsze komentarze, jakie może słyszeć otyły. I mogłam się poddać. Ja wam powiem więcej, przecież mnie mogło dzisiaj tu nie być. Doskonale wiecie, jaka to była waga i jak wyglądałam. Staram się pokazywać tym ludziom też, żeby nie odkładali życia na kiedy schudnę. Ja pomimo tego, że miałam dużą otyłość, kształciłam się, podróżowałam. Ja naprawdę bardzo lubiłam ludzi, pomimo tego wszystkiego, co mnie spotkało. Dużo osób przychodzi do mnie i mówi, kiedy schudnę, jak schudnę, a życie jest tu i teraz.
Mhm.
I kiedy oni sobie to uświadomią, to też troszkę im pomaga podjąć właściwą decyzję walki z tymi kilogramami. To jest bardzo ciężkie pytanie, jak rozmawiać z tymi osobami, bo gdyby był jeden złoty klucz, Do dotarcia do psychiki ludzi otyłych, to my byśmy nie mieli tego problemu. Badania z roku dwa tysiące dziewiętnastego mówią, że pięćdziesiąt siedem procent ludzi ma nadwagę albo otyłość, a mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Statystyki mówią, że mnóstwo osób wraca do poprzedniej wagi. Więc to, z czym my zostawiamy, my jako wszyscy specjaliści, z czym zostawiamy tego człowieka, będzie kluczowe.